Czy macie czasem tak, że mówicie do waszego dziecka po polsku, bądź też w innym, wybranym przez was języku, a dziecko odpowiada w języku otoczenia? To bardzo powszechna w dwujęzyczności sytuacja. Ale zdarza się również tak, że wtedy również sam rodzic przestawia się na język otoczenia. Wtedy, kiedy jest zmęczony, kiedy jest roztargniony bądź też zestresowany, zdarza się to nawet najlepszym, nawet najbardziej konsekwentnym i zdeterminowanym rodzicom. Ale mamy na to świetny sposób. Jest to parafraza. Powtarzamy po dziecku w tej sytuacji jego niedoskonałą wypowiedź w języku, który jest w tej sytuacji oczekiwany i ewentualnie również niwelując wszelkie niedoskonałości. I to wystarczy. A daje nam to szereg plusów. Daje dziecku wzorzec, jak w danym kontekście mówić, daje model, jak wygląda wzorzec, jak unikać błędów, jak mówić w sposób bardziej doskonały, ale też zapobiega temu bezwiednemu przestawieniu się na język otoczenia samego rodzica. Wypróbuj!